Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Koni. Witam was w takim, no powiedzmy, audiologu, gdzie poruszę pewną sprawę. Otóż z filmika od Rycka dowiedziałem się, że w Płocku zaginęła pewna dziewczyna. Wiem, że nasze zasięgi, czyli moje i Rycka, nie są zbyt wielkie, by móc temu jakoś pomóc, w sensie poradzić coś do tej sprawy. Ale jeśli ktokolwiek to ogląda to i mieszka w Płocku, to niech również szuka tej dziewczyny i po prostu, nie wiem, coś zrobi, bo ja niestety nie mogę nic w tej sprawie zrobić, jak tylko włączyć nagrywanie i stworzyć audiolog. Fakt, że nie rozeznaję się w sprawie tak dobrze jak Rycek, dlatego będzie do niego link w opisie. Ja mianowicie chciałem tylko zrobić taką informację. Plus informacja, że nie będzie mnie przez jakiś czas na kanale, ponieważ no, robię sobie taką malutką przerwę od YouTube'a, bo no, nie mam na razie weny, nie mam na razie pomysłów na jakiekolwiek filmiki. I przepraszam, że ogółem mówię tak cicho, ale jest dosyć późno, a wszyscy moi domownicy już śpią, bo rano do pracy i tak dalej. Także jeśli chodzi o informację, ja robię krótką przerwę i proszę Was też o pomoc tej dziewczyny, która zaginęła na Płocku nad Wisłą. Dziewczyna miała szarą kurtkę, jeśli dobrze pamiętam. Także to tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, zależnie od kiedy to oglądacie, i trzymajcie się, cześć.